O, <laughs> nah, man. <laughs> What it could be? Dziękuję bardzo, Kiss My L2 za gifta. And let me see what it is. Uuu, uhuhuhuhu, uhuhuhu. Dzięki, byku. Zakładam to od razu, nie? Aga ho! Siemanko, moi widzowie, ze względu na to, że jest nowy sezon, nowy chapter, w ogóle wszystko jest nowe, co za tym idzie nowy movement, nowe mobility, nowe strzelanie, nowe bieganie, nowe skakanie, nowe chodzenie, nowe... Wszystko jest po prostu nowe, co nie? To w dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka rzeczy, które musicie robić w tym sezonie. Po prostu jeśli chcecie przeżyć, jeśli chcecie po prostu, nie wiem, żeby wam lepiej szło, to musicie robić te rzeczy i to jest po prostu tyle, no musicie robić te rzeczy. A jedną z tych rzeczy, które musicie robić, to na pewno wspierać mnie z kodem BazylFN w sklepie Fortnite, no bo... Nie, tak to be honest, to wątpię, że wam to cokolwiek da, ale będę bardzo wdzięczny, jeśli będziecie używali mojego kodu. Jeszcze przed zaczęciem tego odcinka chciałbym bardzo podziękować moim wspierającym, którzy się tutaj pojawiają, ponieważ powoli zwiększa się nasza liczba ogólnie tych wspierających i bardzo wam dziękuję z całego serduszka za to, że mnie wspieracie ogólnie i kocham was, widzowie, naprawdę. I dziękuję bardzo za wszystkie zakupy z kodem BazylFN. Pamiętajcie o subiku i lajku, jeśli jesteście nowi, pisać komentarze, jeśli macie jakieś pytanie. And yeah, ja już was zapraszam do oglądania. So yeah, peace. Chłopaki, powiem wam, że ogólnie najważniejsze w rozgrywce i ogólnie tym, jak komfortowo wam się gra, na pewno jest rozgrzewka, no. Więc pierwsza mapa, którą wam po prostu polecam z całego serduszka. Wczoraj na niej pograłem i powiem wam, że no daje to fest, nie? Jeśli umiecie grać w tą grę i faktycznie się ruszacie, daje to fest. Naprawdę daje wam to dużo, jeśli sobie poćwiczycie na tej mapce przez 10-5 minut, to naprawdę dużo daje. Jest to oczywiście mapka Martoza, Turtle Fightsy, więc naprawdę polecam wam pograć sobie na tej mapce, bo to są po prostu takie boksy, ale takie FFA, że po prostu, wiecie, kręcicie się, respicie się i musicie zrobić ileś tam killi i naprawdę to dużo dość daje. I jak sobie wejdziecie na tą mapkę, pokrankujecie się trochę, pocelujecie sobie aima i tak dalej. Naprawdę, pomaga to dość dużo. Na przykład patrzcie, możecie sobie tutaj tak buksika skręcić, tutaj otworzyć takiego ziomka, tu wchodzi drugi. No i właśnie ten tryb uczy jakby panowania nad sytuacjami third party, bo jakby jak was dojadą dwie osoby, to uczycie się jakby uciekania stamtąd, co nie? Tu cyk, pyk, dajcie mu 200, biegniecie dalej, nie? I szukacie po prostu ludzi, którzy się respią non-stop, cały czas. Buildy się tutaj resetują też co jakiś czas. Idziecie takiemu ziomkowi na plecy, robicie mu całego edit kursa. Tylko teraz się nie udało, nie? Klasyk. Na filmie nigdy się nic nie uda.
Dajecie mu 100, robicie mu full edit i tu jest drugi, nie? To wchodzicie w niego jak w masło. Cyk, cyk, on tu jest. Robicie full edit kurs na niego. On jest tutaj na konie, nie? Żartowałem, jest na konie. I full shiton, nie? Tu kolejny. Otwieracie się na niego, robicie mu fejka. Pyk, 200. No, więc bardzo wam polecam czasami pograć na tej mapce z 5-10 minut, bo to dużo daje, naprawdę. A no i oczywiście ogromny shoutout do ziomka, który ogarnął tę mapę, czyli do Martoza. Nikomu mi się wydaje, że nie muszę przedstawiać Martoza. Martoz jest tak ogromny twórca. Najmądrzejszy człowiek w Fortnite, tak chyba szczerze. Po tym, jak już się pokrankowaliście trochę na boksikach, bo boksiki też są oczywiście ważne, to lecicie, chłopie, na 1v1, na jakiegokolwiek 1v1, ale oczywiście ze względu na to, że Martos jest dobrym twórcą, Martos jest mądry twórca, więc stwierdzam, że jego 1v1 też są mega fajne, ponieważ mają zero delayu i ogólnie mapa jest mega prosta i wszystko tam po prostu jest mega proste i yeah. Więc tak, wpierdzielacie się na taką mapkę, mam nadzieję, że nie dropnę jakiegoś trolla. Więc tak, cyk. Gracie sobie z nim takiego 1v1, kręcicie. No i gracie po prostu z nim build fighta, co nie? Bo build fighty też są bardzo ważne w gierce. No, bo w boksach cały czas nie możecie siedzieć, nie? Jednak w middle game'ie potem bardzo ważne jest to, jak budujecie i ogólnie build fighty, tak? W sensie można oczywiście zawsze schodzić do parteru po prostu, jak się bijecie czy coś takiego, ale no nie wiem, czy to jest dobra opcja, co nie? Gracie sobie, nie wiem, z 10-5 rundek, czy coś takiego. Ale baran. <laughs> Jaki baran? No jak już stwierdzicie, że jesteście, prawda, rozgrzani, że jest totalna forma i już możecie wyjść i napierdzielać, no to, chłopie, wychodzicie i gracie te rankedy i wygrywacie gówno, czaicie. A jeśli nie jesteście na poziomie takiego rozwoju gameplayowego, więc teraz wam pokażę rzeczy, które przydadzą wam się po prostu w gierce, no. Takie dość key, czyli ważne rzeczy, które trzeba zrobić, aby faktycznie przeżyć coś, a nie wywalić się za zero na każdej gierce, co nie? No chyba że chodzi o na przykład landing i ziomek ci zabierze pompę z pierwszą z pod nóg, to za to nie odpowiadam akurat, to jest totalne RNG. Yeah, you know what I'm saying, man. Więc powiedzmy, że dostaliście spraye od ziomka, nie? Za 50 HP na przykład. I powiedzmy, że macie biga, co nie? Więc co robicie, to nie, że stawiacie ścianę i schody i tu się leczycie, bo to po co, no on to zniszczy i musicie kancelować tego biga, no i szkoda biga, co nie? Więc co robicie, to stawiacie ścianę, cofacie się do tyłu, robicie tak, cyk, cyk, double box, ściana i dopiero się leczycie, ponieważ macie, patrzcie, ile macie ścian przed sobą, zanim on faktycznie do was dotrze, nie? Tak samo powiedzmy na to, że on was faktycznie zacznie dojeżdżać i zacznie rozwalać tą waszą ścianę. Więc pierwsze, co robicie, to nie trzymacie tak i stoicie, Tylko jak widzicie, że on już wam rozwala tą ścianę, to pierwsze, co robicie, to stawiacie cone'a, bo po prostu jeśli on wam to podmieni, jego ściana już jest jego wtedy i macie coś takiego. I ziomek stoi z pompą o tu. O tak, na piku stoi, tylko czekajcie, lepiej z drugiej strony, bo to right peek. Tak stoi. Więc on będzie miał przewagę, bo ma right peeka, tak? Więc jego postać będzie dla was widoczna później i to mega później. Więc co robicie w takiej sytuacji, jeśli ziomek ma na was right peeka? Jesteście otwarci jak no nie wiem, jakie jest przysłowie na to, ale jesteście otwarci fest, no. I macie tego swojego cone'a, co robicie? Edytujecie go tak, wypierdzielacie z tyłu i budujecie, chłopie, jakiegoś kręcioła i on prawdopodobnie będzie próbował po prostu przejść tutaj, co nie? Więc siedzicie tutaj, możecie sfejkować go na biga, otwieracie, dać mu bombę, on wtedy się cofnie, bo wie, że też ma loa, więc będzie musiał się uleczyć. Co wtedy robicie? Po prostu się chowacie i faktycznie pijecie tego biga. I tu jeśli chodzi o tipy co do przetrwania ogólnie, żeby nie wywalić się łatwo za zero. Druga rzecz, o której musicie pamiętać, to to, że jednak w Fortnite bardzo ważny jest high ground i to, jak wysoko jesteście, to naprawdę może zmienić los waszej po prostu rozgrywki. Jak jesteście na przykład wysoko, jesteście na jakiejś górce i tutaj jest ziomek, co nie? On do was spamuje. Pierwsze co, to wy większość, co widzicie, to jego głowę. Strzelając z góry, bardziej jakby większe szanse macie na strzelenie głowy niż na strzelenie ciała. A on, patrząc z dołu, będzie widział tylko tą waszą pestkę, tą waszą główkę. Więc jeśli ma dobrego aima i ma tą nową AR-kę z celownikiem, no to to jest jedyny sposób, jaki mógłby was zabić. A jeśli stwierdzi, że chce zarąbać full kursa do was, żeby tylko po to, aby was zabić, co nie? O tak zrobić, tak, tak i dać wam pompę, to co wy robicie w takiej sytuacji? Jak on leci i kręci tego kursa, po prostu spamujecie do niego tu 30, 20, 40 i ziomek już ma prawdopodobnie prawie kraka, no chyba że no podczas budowania będzie robił coś takiego, co nie? To już wtedy, to nie wiem, ja bym się chyba modlił po prostu, nie? Że jakimś cudem to wygracie, bo tego nie przebije, nie? A jeśli chodzi o tipy dla ludzi, którzy właśnie ogarniają tą grę i wolą sobie polatać W-key, ponieważ dzięki temu, że w nowym sezonie ogólnie skakanie jest mega goofy i się da odbijać od tych struktur dziwnie tak bardzo. No i dzięki temu możecie robić jakieś takie śmieszne movementy i ogólnie skakanie dziwnie od ścian i takich różnych innych rzeczy. Więc jest kilka rzeczy, które teraz jest OP ogólnie, jeśli chodzi o movement. Pierwsze to jest odbijanie się od cone'a. Po prostu, czekajcie. Podchodzicie po prostu max do krawędzi tutaj, odpalacie sprinta, skok, no i to jest nawet spoko movement, jesteście w stanie dość daleko polecieć. Drugie to oczywiście schody, też nawet spoko movement. Lecz najbardziej wydajne i najbardziej OP, nie wiem dlaczego, ale jest to curved, ten edit tej ściany. Tak samo jak się ustawicie tutaj i walniecie sobie sprinta, to was wywala zdecydowanie dalej jak te poprzednie. Po prostu nie wiem, dlaczego tak jest, ale jest to zdecydowanie bardziej OP niż te dwa. Bo nawet jeśli ziomek jest za wami, to możecie sobie kontrolną rampę walnąć. Tak, cyk, budować. Rampa znowu, cyk, sprincik, pyk. No i uciekacie cały czas, co nie, budując sobie.
Cyk, stawiacie rampę, sprint, skok, no i spierdzielacie od niego. Lecz co jest też bardzo interesujące ogólnie w tej grze, to to, jak ogólnie zmienili katanę i jej działanie, bo ona tutaj też jest bardzo ważna. Na początku myślałem szczerze, że te perły będą zdecydowanie lepsze od tej katany, ale jednak tak nie jest, bo no, zaraz wam pokażę dlaczego. No, ale przez to, że katana podczas sprintu ma ten jakby lepszy skok kosztem sprintu, to możemy zrobić z tym jeszcze bardziej porąbane rzeczy. Na przykład ten skok od schodów jest zdecydowanie lepszy i on jest no, bardziej OP po prostu. Tak samo ten od Kona, tak samo jest mega OP. Zobaczcie, jeszcze lepszy jak te schody. Ale co jest najlepsze, ta pogięta ściana, co nie? Patrzcie na to. 150 metrów jednym skokiem. 200. 200 metrów w przeciągu chyba 4 sekund przeleciałem. I teraz skoro mówimy ogólnie o dojeżdżaniu albo o uciekaniu, w sumie nie wiem, jak kto chce to nazwać w sumie, bo można to użyć do praktycznie wszystkiego, do uciekania, do podjeżdżania, do wszystkiego, nie? Teraz ogólnie przez te kołny i różne inne schody, jak jesteśmy pod kołnem na przykład, to możemy sobie z niego wyskoczyć łatwo, bardzo, jak widzicie. Po prostu wystarczy skoczyć i to was naprawdę po prostu wyśle do tyłu. Dlatego ogólnie wpierdzielanie się teraz do boksów zostało jakby jeszcze bardziej ulepszone, ponieważ możecie sobie postawić po prostu tutaj cyk rampę, czyli zostawiacie sobie 20 HP. Powiedzmy, że ziomek się leczy, nie? Robicie mu tak, no i co, on tutaj się leczy, wy robicie tak. No i ziomek leży, nie? Druga sytuacja jest dokładnie, no, mi się wydaje, że przez większość znana. Czyli macie tutaj ziomka w boksie, cyk. On się tutaj leczy, nie wiem, albo próbuje was sprefire'ować, jak po prostu niszczycie ścianę czy coś takiego. Czyli rozwalacie po prostu ścianę lekko, no i wiecie, wkręcacie się po prostu zwykłym skokiem. To mi się wydaje, że już każdy zna. Mi się wydaje, że też jakby ważną dość częścią ogólnie waszej rozgrywki jest też po prostu pobuildowanie się chwilę. I nie wiem, powymyślanie jakichś śmiesznych strategii czy coś takiego, po prostu, wiecie, jakieś warianty sobie powymyślajcie, jakiegoś kręcenia czy coś takiego, żebyście byli po prostu nieprzewidywalni dla przeciwnika, co nie? Jeszcze jeden ogólnie taki tip, który widziałem u Martoza. Powiedzmy, że macie tutaj boksa, prawda? Ziomek jest tutaj, prawda? Zrobił wam peanut butter, więc na razie nie ma na was wglądu, ale może łatwo do was wyjść i was zabić. A jeśli siedzicie tutaj na przykład, to możecie zrobić tak, jak on siedzi tutaj na peanut butterze, to możecie dojść tutaj do boku, prawda? Zrobić tak i wyskoczyć mu po prostu, dając pompę, co nie? Więc to też jest mega OP. Ogólnie te mechaniki z tymi schodami są porąbane. Ogólnie to, że możecie, nie wiem, jakieś bombowe slajdy robić albo wyskoki, albo tak samo, nie wiem, odbijać się, o kurw. Tak samo co jest porąbane, to to, że jak na przykład ziomek wam otworzy, prawda, tego right picka, Czyli no, będzie miał right picka, tak? Czyli, a nie, to nie jest right peek, to jest left peek. Czyli nie ma przewagi, ale wy macie przewagę, tak? Wy macie przewagę, więc jak on to otworzy, to co możecie zrobić w ogóle? Nie wiem, kiedy wam się to przyda, ale możecie po prostu skoczyć do ściany, odbić się i nie wiem, dać mu pompę czy coś takiego. Po prostu ja nie rozumiem, jaki sens ma w ogóle ten movement, to skakanie od ścian, po co to w ogóle zostało dodane? No i to by było na tyle z ogólnie rzeczy, które powinniście robić w tym sezonie, jeśli chcecie być ogólnie lepszym albo po prostu wygrywać więcej sytuacji. Yeah. Sorki, że filmik pojawia się tak późno, ale niestety ze względu na to, że Epic Games i ogólnie wczoraj mój internet miał problem, to film się pojawia tak późno, bo nagrywam go dzisiaj. Ja już wam dziękuję bardzo za oglądanie i yeah. Peace.